Hej, witajcie drodzy widzowie arykot265. Kłaniam się nisko, przed nami FIFA 21, półfinał Ligi Narodów. Oczywiście, który dzisiaj o godzinie 20:45, transmisja w telewizyjnej jedynce, więc będzie tak. Będzie półfinał Ligi Narodów. Włochy kontra Hiszpania. Bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do spotkania. Właśnie tego spotkania, co jest 20:30 sobie ustawimy. O, coś mi się tu zrąbało. No dobra, teraz jest wybór wyjazdowy, ustawienia gry. Minut 4 się zgadza, wszystko się zgadza. Własne. Jesień, 20:30. Piłkę zaraz zmienimy. Na pewno na Liga Santander. O, ustawimy sobie Nike. Right. Dobra. Na reprus. W każdym razie, bez zbędnego przedłużania już przechodzimy do meczu Włochy kontra Hiszpania. Postanowiłem, że wam to nagram.
Dobry wieczór Państwu, witamy bardzo serdecznie. Pogoda nam sprzyja. W tych warunkach spodziewamy się super ciekawego widowiska. Boiskowe wydarzenia komentować będą jak zwykle Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Będziemy dzisiaj mieli przyjemność komentować dla Państwa międzynarodowy mecz towarzyski, gdy stawką są punkty.
Przypuszczalne oczywiście to są składy, na to nie zwracajcie uwagi, że są składy jakieś inne, ale to są przypuszczalne składy, tak zwane typy składów.
Zespoły mogą zagrać odważniej. Jacku, czeka nas wyśmienity mecz. Wiele osób czekało na ten dzisiejszy mecz. Miejmy nadzieję, że piłkarze nie zawiodą oczekiwań.
Ach.
A jutro nagramy sobie drugi półfinał Ligi Narodów. Do kariery wrócimy w piątek? Nie, nie. Tak, w piątek wrócimy do kariery.
Spójrzmy teraz na skład gospodarzy. Gianluigi Donnarumma w bramce. W defensywie Leonardo Bonucci wystąpi z Giorgio Chiellini. Marco Verratti oraz Jorginho zagrają w środku pomocy. W ataku zagrają z jednym napastnikiem na szpicy, którego czeka twarda i na pewno zacięta walka z obrońcami.
I to jest dość ostrożne ustawienie. Być może nastawiają się na kontry, w których będą mogli wykorzystać jego szybkość i skuteczność. Ale priorytetem jest zdobycie przewagi w środku pola i utrudnienie rywalom dostępu do własnej bramki.
Piłka nożna przeszła bardzo długą drogę i regularnie zyskuje na popularności. Niedawno przeliczono, że na całym świecie jest ponad 280 milionów zawodniczek i zawodników.
Żeby zapanować nad taką liczbą piłkarzy, potrzeba oczywiście bardzo dużo sędziów. Oficjalnych arbitrów jest ponoć aż 5 milionów.
Spójrzmy, jak prezentuje się skład Hiszpanów. Oni także wystąpią w konfiguracji czterech obrońców, trzech pomocników, trzech napastników.
Tradycyjne ustawienie ataku z dwoma skrzydłowymi i środkowym napastnikiem. Ciężar gry równo rozłożony między poszczególne formacje.
Dobra, zaczynamy. Jedziemy z koksem.
Mecz się rozpoczyna. Kiepskie krycie, nieodpowiedzialne zachowanie.
No.
Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka.
Immobile nie zagrał, niestety jest skontuzjowany, więc dlatego mamy innego napastnika.
Okej. Zapowiada nam się bardzo ciekawy mecz. Czego możemy spodziewać się po gwiazdach obu drużyn?
Liderzy obu zespołów są piłkarzami światowego formatu. Jeśli tylko zagrają na swoim normalnym poziomie, będziemy mieli czym cieszyć oczy.
Czy będzie prowadzenie?
Aj! Mogłem strzelać B. Bramkarz już wyciągał piłkę.
Stracili piłkę.
Dobry, wysoko postawiony pressing. No brawo, świetne wyjście z wody. Bramka! Udało się, brawo! Taktyka zdała egzamin, a wysiłek nie poszedł na marne.
Tym wysokim pressingiem zmusili rywali do błędu, no i ten błąd wykorzystali.
Ciekawe jaki, dajcie znać, jaki zostawiacie wynik, nie w komentarzach, bo niestety komentarze mam wyłączone, nie wiem dlaczego.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać.
Na moim kanale są komentarze wyłączone, ale dajcie znać, jaki wynik wy typujecie.
Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili. Piękna bramka.
Także. No jestem ciekawy, jaki dzisiaj będzie wynik.
1-0. Przewaga nie jest wielka.
I od razu mówię, jestem za Włochami. To, co pokazali podczas Euro, to naprawdę, wiem, że powinienem... A nieważne. Jestem za Włochami w tym meczu.
Oddają piłkę rywalom. Dobrze wypatrzył lukę za obrońcami. Wow, niesamowita obrona!
Znakomite zagranie, świetna ocena sytuacji.
Donnarumma naprawdę jest bramkarzem naprawdę na
Brawo za tę interwencję.
Dośrodkowanie z narożnika boiska.
światowym. Dobra, dobra, my tu gadu, gadu, musimy się skupić.
Llorente. Dobra interwencja, blokuje centrę. Insigne. Marco Verratti. Marco Verratti.
Piłkę przejmują rywale.
A ty dziadu kalwaryjski.
Ferran Torres. Koke teraz z piłką. A teraz dobre podanie górą. No, będzie gol!
Nie.
Ofiarny blok. Jest coraz bliżej bramki.
Oż ty.
Dobrze odebrał
Jeden dryblik za daleko, jak to mówią.
Oyarzabal. Marcos Llorente. Dobrze, w tempo, będzie szansa. Był tam potencjał w tej akcji, ale zupełnie go nie wykorzystali. Przesuwa się w stronę bramki.
Zabrał mu piłkę niemal z nogi we własnym polu karnym.
No właśnie.
Kibice pokazują, co myślą o tej decyzji sędziego, jak dla nich ewidentny karny.
Blisko już do bramki.
Wysoki pressing ciężko się wybronić.
Liczę na to, że w nowej odsłonie będzie VAR, no bo to takie sytuacje to nie mogą się tak powtarzać, że sędziowie se jak odgwizdują karnego, jak karny jest ewidentny. Tylko se stał.
Ferran Torres. Koke.
Albo nie w nowej
Oyarzabal. Nie wiem, czy był spalony, no ale sędzia decyduje.
na pewno nie ma odsłonie VAR-u, ale w którejś edycji niech kombinują, że jest VAR.
Piłka oddana rywalom. Ma trochę miejsca na skrzydle.
Czy może się zdziwię, na razie nie ma nowej Fify, mam starą, 21.
Zablokowane to podanie, piłka odbiega od rywala. Marco Verratti. Okazja teraz przed nim. To musi być bramka. Jest kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków. Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasięgów obronnych.
Sprytnie zwiódł obrońcę i po prostu nie mógł zmarnować takiej sytuacji.
Świetna indywidualna akcja i doskonałe wykończenie. Bramkarz bez szans.
Dobra, damy mu odpocząć. Belotti, wchodzisz. Na Barelle. Bernardeschi i Locatelli za Berardiego. Albo to, Berardi, o. Takie zmiany.
No i mamy drugą bramkę. Drugi zespół ciągle bez gola, ale to jeszcze nie koniec. Koke. Sergio Busquets. Marcos Llorente. No i mamy koniec pierwszej połowy międzynarodowego meczu. Sędzia dał znak i Hiszpanie rozpoczęli drugą połowę. Marcos Llorente. Świetnie się przedziera. Wyciągnął się jak długi, obronił to. Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę.
Zablokowany strzał.
Ty dziadu. Jest.
No i będzie rzut wolny po tym faulu, ale blisko do bramki.
Czy spróbuje stąd uderzyć bezpośrednio na bramkę?
Gospodarze są wyraźnie zadowoleni z wyniku i w tej Insigne! Zagrożenie minęło. Bramkarz złapał pewnie piłkę po tym uderzeniu. No i strata. No najwyraźniej trener uznał, że pora dać szansę innym. Szykują się zmiany.
Na pewno przyda im się wypoczęty zawodnik.
Sergio Busquets. Ferran Torres. Ależ wywiódł obrońców, no ma niepowtarzalną szansę. Jakże ważna interwencja i wybicie piłki. No, to mogło skończyć się bramką. Ruszyli teraz groźnie do kontry. Belotti. Dobrze się rozwija ten kontratak.
Nie ma gola.
Aj, ja pierdzielę.
Piłka opuściła boisko i będzie rzut rożny. Piłka dośrodkowana z rogu. Udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka.
Że...
Piłka przekroczyła linię końcową i będziemy mieli aut bramkowy.
Jakby to wpadło, to by był gol w stadiony świata. Ale nie wpadło.
Gerard Moreno. Sergio Busquets. I będzie aut. Federico Bernardeschi. Belotti. Ale szansa Belottiego. I mamy bramkę.
I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę.
Piękna, indywidualna akcja. Wykorzystał błąd obrońcy, urwał się mu i wykorzystał sytuację.
Fantastyczny pokaz umiejętności i kapitalne wykończenie.
Przed nami ostatnich 20 minut tego spotkania.
Laporte. I strata piłki. Udało mu się minąć obrońców. No, groźnie, pachnie bramką. Gol! Rewelacyjnie to zrobili, kibice szaleją.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą.
Obrona popełniła błąd, który skwapliwie wykorzystał. Co tu dużo mówić, świetna indywidualna akcja.
Pokazał pełnię swoich możliwości i nie dał żadnych szans bramkarzowi.
Mecz powoli dobiega końca, ale dla jednego z rywali sprawa nie wygląda zbyt różowo. 15 minut pozostało do końca regulaminowego czasu gry. Świetna akcja w obronie.
Człowiek najedzony, to inaczej mu się główka pracuje, inaczej się chce nagrywać.
Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Rodrigo. Teraz Oyarzabal. Powinien dośrodkować. Dobrze przejął piłkę przy bocznej linii boiska. Berardi. Piłka trafia do przeciwników. Pau Torres. Sergio Busquets ma piłkę. Federico Bernardeschi. Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka. Spotkanie od początku było jednostronne, no i nie ma wątpliwości, kto wygra w tym meczu.
Przepraszam was za...
Ładnie się znalazł na skrzydle. Jest zawodnik na czystej pozycji. Nie trafił, ależ mało brakowało.
Niepotrzebnie postawił na siłę. Był sam na sam z bramkarzem. Można to było wykończyć technicznie.
Nawet mi się nie waż.
No, może coś z tego będzie? Jest okazja do strzału i zażegnane niebezpieczeństwo przez rywali. Tu już się nic nie zmieni, bo sędzia kończy spotkanie.
Dziękuję za uwagę, to wszystko na dziś.
Zwycięstwo gospodarzy.
Jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale, łapek w górę,
Nie było chyba dzisiaj momentu, w którym w drużynie pojawiłaby się choćby iskierka zwątpienia w końcowe zwycięstwo.
даже nie zostawicie, wiem o tym, ale nie zapomnijcie zostawić łapek w górę i subów z dzwoneczkiem, nie omija was wtedy żaden materiał. Trzymajcie się, cześć, pa.
Grał dzisiaj wprost fenomenalnie. Jeden z najlepszych jego występów ostatnio.
Do usłyszenia, hej, pa.
Wspaniały mecz, świetna postawa i dwie bramki, które walnie przyczyniły się do zwycięstwa zespołu.
4-0. Kończymy i na dzisiaj to tyle.
W pełni zasłużone gratulacje.
Do jutra. Jutro kolejny półfinał. Trzymajcie się, cześć, pa.